W dzisiejszym programie. Jakie są największe osiągnięcia polskiej armii ostatniego roku? Jakie największe wyzwania? Z okazji święta naszego wojska przyjrzymy się dokładnie kondycji polskiej armii. Kłobuk i ciupaga – tradycyjne atrybuty Podhalańczyków. Jak trafiły do zawodowego wojska? Najpierw jednak misja Air Policing na Litwie, czyli polskie patrole lotnicze w krajach nadbałtyckich. Kraje nadbałtyckie. Wraz z wejściem do Sojuszu Północnoatlantyckiego zwróciły się one do pozostałych członków NATO o prowadzenie stałej kontroli nad ich niebem. Litwa, Łotwa i Estonia nie posiadają wystarczających sił lotniczych. Od dwa tysiące siódmego roku stała kontrola, czyli Air Policing, wykonywana jest przez wyznaczone państwa sojuszu. Jednostki lotnicze kolejnych państw sprawujących misję stacjonują na Litwie w bazie w Szawle.
Jesteśmy dwudziestą dziewiątą zmianą a, misji Air Policing na terytorium państw bałtyckich. Przejęliśmy tą misję od niemieckich sił powietrznych. Naszym głównym zadaniem jest patrolowanie przestrzeni powietrznej państw nadbałtyckich, czyli Litwy, Łotwy i Estonii. Wykonujemy loty na naszych samolotach mig dwadzieścia dziewięć, które się do tego typu zadań doskonale nadają. Współpracujemy z siłami powietrznymi tych trzech państw. Bierzemy udział, braliśmy również udział w, w kilku ćwiczeniach natowskich. Podczas naszych lotów, e, treningowych, e, korzystamy z infrastruktury bazy w Szawle, gdzie stacjonujemy, skąd, e, wykonujemy nasze, e, zadania, nasze misje.
Misję Air Policing pełni specjalnie do tego powołany pododdział Sił Powietrznych Orlik cztery. Zadanie kończy trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku.
Kto z Polaków nie kojarzy wspaniałych żołnierzy w góralskich kapeluszach? To oczywiście Podhalańczycy. Dziś opowiedzą nam o swoich tradycjach.
Na co dzień jestem dowódcą plutonu przeciwpancernego. W szczególnych sytuacjach jestem dowódcą kompanii honorowej podczas różnego rodzaju świąt dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich. Kompania! Baczność! Drugi szereg! Krok w tył! Marsz! Do! Salwy! Honorowo! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Cała symbolika dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich pochodzi z gór, a konkretnie z Podhala. Ciupaga. Słynna ciupaga podhalańska, symbol władzy podhalańskiej. Każdy nasz dowódca jednostki posiada taką właśnie ciupagę, która jest ciupagą przechodnią. Kapelusz podhalański. Dawny kłobuk z piórem i z pierzem. Takie pióro powinno mieć do czterdziestu centymetrów długości i zawsze być ptaka drapieżnego. Peleryna podhalańska. Proszę mi uwierzyć, jest bardzo ciepła i gruba. Dzisiaj mamy prawie trzydzieści dwa stopnie, ona dodaje nam jeszcze piętnaście. Proszę sobie wyobrazić, jak w niej jest ciepło. Niemniej jednak Podhalańczycy muszą być gotowi do działania w każdych warunkach. Zarówno pod kołem biegunowym, gdzie mamy minus trzydzieści, jak i tutaj w naszym terenie, gdzie mamy plus trzydzieści w lecie.
Tradycje i historia jednostek podhalańskich datują się od tysiąc dziewięćset trzynastego roku, gdzie drużyny strzelców podhalańskich, później pułki strzelców podhalańskich i dywizje jednostek górskich kultywowały swoje tradycje w obronie państwa polskiego. Tradycje walecznych Podhalan kultywowane są przez wszystkie jednostki wojskowe dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich.
Kompania! Baczność! Na prawo! Patrz! Panie generale, dowódca kompanii honorowej, podporucznik Wojciech Skotak, melduje kompanię gotową do przeglądu.
W Brygadzie Strzelców Podhalańskich żołnierze żyją i pracują otoczeni tradycyjnymi atrybutami Podhala. W następnej części programu przyjrzymy się, jakie są najważniejsze problemy, sukcesy i plany na przyszłość naszej armii i przemysłu zbrojeniowego Anno Domini dwa tysiące dwanaście.
Dzisiejsza armia to armia zawodowa, profesjonalna. Żołnierze, którzy służą w naszym wojsku, to ludzie zmotywowani, którzy chcą nosić mundur i jeżeli zajdzie taka potrzeba, także używać broni. To żołnierze dużo lepiej niż wiele lat temu wyposażeni. Wyposażeni w nowoczesny sprzęt, mogący korzystać z nowoczesnej broni.
Dysponujemy siłami zbrojnymi, które są porównywalne z innymi e, siłami zbrojnymi innych państw w Europie.
Mija rok, odkąd na stanowisku ministra obrony narodowej zasiada Tomasz Siemoniak. To rok, w którym realizowane są zalecenia komisji, która pod przewodnictwem ministra Jerzego Millera badała przyczyny smoleńskiej katastrofy lotniczej. Celem zaleceń jest zapewnienie bezpieczeństwa wojskowego transportu lotniczego. Z czterdziestu czterech zaleceń komisji większość została zrealizowana.
To, co jest efektem tego czasu, to wydanie szeregu dokumentów prawnych, podpisanie stosownego porozumienia, które mają spowodować, że nigdy do takiej tragedii w Polsce już dojść nie może.
W efekcie realizacji zaleceń komisji został rozwiązany trzydziesty szósty Specjalny Pułk Lotnictwa, a jego baza została przekształcona w bazę transportową. Obecnie najważniejsze osoby w państwie latają śmigłowcami. Nadal pilotują je wojskowi. Ich program szkolenia został uzupełniony o wielogodzinny program ćwiczeń na symulatorach lotu. Jednym z najważniejszych zadań polskiej armii tego roku jest kontynuacja misji I S A F w Afganistanie. To już szósty rok obecności polskich sił wojskowych w tym kraju. Zmienia się ilość żołnierzy biorących w niej udział i charakter misji, wciąż jednak polski kontyngent wojskowy jest znaczącą siłą NATO w regionie.
Nasi żołnierze są tam równorzędnym partnerem dla żołnierzy wszystkich innych armii.
Zespoły zadaniowe wojsk specjalnych zdobywają wysokie uznanie w oczach innych żołnierzy, którzy są w Afganistanie, w oczach wielu ekspertów oceniających tę operację. Odzyskanie narkotyków, odzyskanie broni, zatrzymanie bardzo groźnych przestępców. Można by mówić bardzo długo, ponieważ polski kontyngent wojskowy w ostatnim roku wymiernych bardzo efektów i sukcesów miał naprawdę wiele.
W szczytowym momencie operacji I S A F w Afganistanie przebywało dwa tysiące sześćset polskich żołnierzy. Obecnie ich ilość jest ograniczana. Zmienia się również charakter misji.
Była to operacja bojowa, potem szkolno-bojowa. Pod jej koniec będzie to operacja doradczo-szkoleniowa. Koniec naszego udziału w misji to rok dwa tysiące czternasty, ale już ostatni rok przyniósł istotne przygotowania do wycofania polskich wojsk z Afganistanu.
Ochrona Euro dwa tysiące dwanaście to kolejny sprawdzian, jaki musiała zdać tego roku nasza armia. Cztery miasta gospodarze, strefę ochrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej nad stadionami, strefami kibica i miejscami strategicznymi. Do tego zaangażowanie żandarmerii wojskowej. Czy zdali ten egzamin?
Prawie dziesięć tysięcy żołnierzy. Były wykorzystane śmigłowce bojowe, transportowe, systemy rozpoznawcze, samoloty. Wojsko bardzo dobrze się spisało w czasie tego dużego wydarzenia sportowego.
dwadzieścia procent swojego budżetu wojsko przeznacza na inwestycje w modernizację i zakup nowego sprzętu. Na co przeznaczono te pieniądze w tym roku?
Dla sił powietrznych to była istotna modernizacja, bo przede wszystkim zakup pięciu nowoczesnych samolotów Herkules, to zakup, dzisiaj decyzja, ale za chwilę nastąpi, pięciu dodatkowych samolotów transportowych CASA. Kolejną bardzo istotną kwestią, która w siłach powietrznych została rozwiązana, to modernizacja samolotów, które dzisiaj są używane.
Znaczne zmiany zaszły również w wyposażeniu wojsk lądowych. Modernizacji zostały poddane czołgi Leopard. Dokonano dalszych zakupów transporterów opancerzonych Rosomak, a te służące obecnie w naszej armii zostały unowocześnione. Kontynuowano program rozwoju przeciwlotniczych zestawów rakietowych Grom. Ogłoszono przetarg na zakup dwudziestu sześciu śmigłowców, z których większość również trafi do wojsk lądowych.
Modernizacja wojsk lądowych to także realizacja programów modułu ogniowego Regina oraz programu sto dwadzieścia milimetrów Rak. To, co istotne, to program Żołnierz Przyszłości. Żołnierze Sił Zbrojnych po otrzymaniu wszystkiego, co w tym programie występuje, będą mogli cieszyć się porównywalnymi standardami do tych, które dzisiaj obowiązują w wyposażeniu pojedynczego żołnierza w nowoczesnych krajach Europy.
Program Żołnierza Przyszłości realizowany w konsorcjum firm polskich to przyszłość polskiego piechura. Tu rozwiązania naprawdę są bardzo ciekawe, technologie, które chcemy zaproponować, przewyższające często to, co już dzisiaj jest dostępne w rozwiązaniach w innych armiach.
Ostatnie lata to trudny okres dla polskiej marynarki wojennej. Poważna część używanego przez nią sprzętu wymaga wymiany. Stąd też podjęto pracę nad programem rozwoju marynarki. Jego zadaniem jest powstrzymanie degradacji naszej floty poprzez zakup nowych jednostek pływających.
Dla marynarki wojennej ważne jest także to, co na ziemi. Nadbrzeżny dywizjon rakietowy wyposażony w trzydzieści osiem nowoczesnych rakiet, bo taka decyzja zapadła o zakupie w tym roku. Rakiet, które mogą razić nie tylko cele morskie, ale także cele lądowe, to istotne wzmocnienie dla tego rodzaju sił zbrojnych. I wreszcie wojska specjalne, które są rodzajem sił zbrojnych najbardziej nowoczesnym i najlepiej wyposażonym. Także modernizacja tych wojsk to istotny postęp, ale z oczywistych przyczyn trudno mówić o szczegółach modernizacji wojsk specjalnych.
W swoim postanowieniu o głównych kierunkach rozwoju sił zbrojnych w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego prezydent Rzeczypospolitej wskazał główne kierunki rozwoju polskiej armii w najbliższej dekadzie.
Po pierwsze, to jest rozwój obrony powietrznej, a w tym rozpoczęcie budowy tego, co nie mamy na dzisiaj, a co jest bardzo potrzebne, mianowicie budowy obrony przeciwrakietowej. Obrona przeciwrakietowa to jest ta dziedzina rozwoju systemów uzbrojenia, która jest najbardziej zaawansowana technologicznie. No, jej symbolem jest trafienie kulą w kulę, prawda? Rakietą w rakietę. To musi być z najwyższej półki technologicznej rozwiązania.
Na czternaście programów ujętych w planie modernizacji sił zbrojnych praktycznie uczestniczymy w jedenastu z nich.
Przewidujemy, że nasz udział w tym przedsięwzięciu, w budowie nowej tarczy obrony przeciwlotniczej będzie znaczny. Mówimy o przedsięwzięciu o skali tak dużej pod względem finansowym, ale też pod względem logistycznym i zaawansowania trudności integracyjnej, że naprawdę jest tutaj miejsce dla wszystkich i to jest chyba także dodatkowy, pozytywny element budowy tego systemu, który jest tak bardzo potrzebny polskiej obronności. Jednocześnie on wychodzi naprzeciw potrzebom kooperacji i koordynacji działań polskiego przemysłu obronnego.
Polskie rakiety Grom sprawdziły się już w warunkach bojowych. Na ich podstawie czy z ich wykorzystaniem powstał nowoczesny system przeciwlotniczy mobilny o nazwie Poprad. Pracujemy też nad nowymi rozwiązaniami, jakimi jest chociażby dalszy rozwój rakiety Grom do nowszych wersji, bardziej skutecznych, o większym zasięgu, o innych możliwościach operacyjnych.
Miniony rok to również czas dużych zmian w dziedzinie warunków zatrudnienia i opieki socjalnej, jaką prowadzi wojsko wobec swoich pracowników.
Wprowadziliśmy dodatek motywacyjny dla szeregowych i podoficerów. Powszechnie znana sprawa to oczywiście podwyżka dla żołnierzy trzysta złotych. Tak jak powiedział to w swoim expose premier Donald Tusk, dostał każdy żołnierz, niezależnie od tego, czy jest szeregowym, czy generałem. W nowej ustawie wprowadzono wielokrotną powtarzalność kadencji na stanowiskach oficerskich, a dla podoficerów w ogóle zniesiono kadencję, gdyż system ten po prostu nie sprawdził się. Dzisiaj często ze względu na status małżonki istnieje potrzeba, żeby to żołnierz zajął się maleńkim dzieckiem. Ustawa pozwoli na takie rozwiązanie.
Od kilkudziesięciu lat polscy weterani misji zagranicznych czekali na ustawę, która ureguluje ich status. W końcu w tym roku odpowiednia ustawa została podpisana.
Ustawa o weteranach to nie tylko symboliczne przyznanie zasług i określonych godności. To także wymierne ulgi, to także wojskowe szpitale i uzdrowiska.
Kilka tygodni temu prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski otworzył nowe skrzydło szpitala wojskowego w Ciechocinku. Z nowej części szpitala będą mogli korzystać weterani, ale również ich rodziny.
W dzisiejszym świecie demokratycznym e, wszelkie decyzje dotyczące także bezpieczeństwa muszą być decyzjami publicznymi, muszą mieć wsparcie w społeczeństwie. E, Polacy w tym przypadku muszą mieć przekonanie, że te pieniądze, które oni, na które ciężko pracują i zdecydują się, że jakaś tam cząstka tych pieniędzy idzie na obronność, że te pieniądze są wydawane na rzeczywiście potrzebne, rzeczywiście konieczne zadania.
Wojsko Polskie dwa tysiące dwunastego roku to formacje, które wciąż się doskonalą. W związku z powyższym nie popadamy w euforię, ponieważ wiemy, że wiele zrobiono, ale jeszcze wiele przed nami.